Hej wszystkim, z tej strony Koks i witajcie w nowym odcinku na moim kanale z Minecrafta. Ale dzisiaj, słuchajcie, nie jest, nie jest zwykły odcinek z Minecrafta. Bo wiecie co, wcześniej zrobiłem inny odcinek. Jak już widzicie po mojej ręce mam innego skina. Więc to jest mój skin. Przed chwilą go właśnie stworzyłem. Mój piękny skin to jest. Mi się bardzo podoba. Tu jest mój koń nawet w diaksowej zbroi. No ale dobra, teraz zobaczymy na tym świecie. Dobra. I mam nadzieję, że mi się nagrywa dźwięk. Bo jak nie, to... Kurna, co za idiota ze mnie. Kurna. Zapomniałem o tym. O. Całkiem dobrze mi teraz idzie. Nie jest źle. Nie no, tak to było trochę gorzej. Kurde. Nie jest to wcale takie proste. No dobra, teraz gram tym swoim skinem. Jak chcecie, to też w ogóle mogę wam w ogóle pokazać ten... Yy, e, mogę też w ogóle pokazać. Może dam link. Nie wiem, jak się nauczę ten. Jak yy, zrobię link do tego skina, to wtedy, na, to wtedy pod którymś odcinkiem pojawi się właśnie ten link. Ale już pod którym to już, to, to ja już nie wiem. A jakbym tak po prostu? <laughs> cztery sekundy, po prostu z tego spadnę. No też trochę. Chyba, ale ja zrobię tak. Jak to było? A, dobra. Time set day. Wow, to było ciężkie już. Muszę sobie to poćwiczyć.
A dlaczego to jest zrobione z bedrocku? Dlatego, żeby nikt przez przypadek nie zniszczył. Dobra, spróbuję na ten jeden blok. A jakbym zrobił w ten inny sposób. Jakbym tak spadał. Tutaj, tutaj to ja raczej łóżka nie zmieszczę, ale tutaj. Nie, tutaj to ja nie mogłem, nie kliknąłem. Równo tak kliknąć. No dobra. Kurczę. W tym odcinku chyba zrobię to, co w, e, to zrobię, tylko że większe. Nie będzie takie tu wysokie, bo tak to ja na pewno tego nie zrobię. Ale spróbuję. To się przyda, to się przyda. To i to się przyda. Reszta się już nie przyda. A więc potrzebujemy jeszcze tak. Czego potrzebujemy? Z tego taki jeden blok by mi się przydał bardzo. Może go tutaj znajdę. Mm. O, jest. A więc mamy to. Kelpy. I jeszcze piasek dusz. To też będzie w tym chyba. Chyba. Nie, to tylko nie ma. Jest. To, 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 no i dobra, to tyle. Już więcej nie potrzebujemy. Tutaj jakaś dziura jest. O, taka dziura to. Czy tutaj creeper wybuchł? Wydaje mi się, że tak. Ale dobra, najpierw trzeba tutaj dać, ale to zrobimy teraz w większej skali. O, tabliczki, no tak. Tabliczki, tabliczki. Gdzie tu są tabliczki? Jest. A więc tabliczki. To już chyba tyle. Więc robimy obudowę.
Kurczę, nie tu. Tu ma być. Okej. A po co mi są kelpy? I mączka, mączka kostna. My, o. My, o, to jest mo, a, jest mo. Mączka. Taka mączka. Dobra, a więc robimy. A więc robimy. To będzie troszkę wyższe. Takiej wielkości będzie spoko. Yy, jeszcze jeden. Tutaj. Raz, dwa. O, okej. Więc zrobimy jeszcze tu. Jest dobrze. Okej. To jest trochę ciężkie. Ja w sumie to mogę zrobić w ten sposób. A dziury zrobiłem. Ty, jak ja to? Dobra.
Dobra. Kurczę, co ja robię w ogóle? Przecież to nie w ten sposób miało być. To miało być w inny sposób, ale dobra. Okej, nie jest aż tak źle. Okej, jesteśmy. <clears throat> Udało się.
Więc robimy teraz tak. To ma spaść na sam dół. Sobie poczekamy przy zachodzie słońca. Już? Ale zrobimy tak. Na maksa. Okej. Nie działa? Dobra, zwracam honor, działa. No dobrze, a więc ostateczny test. A więc testing. Jest całkiem spoko. To jest bardzo szybkie. Pff, bardzo łatwo zginąć. Idealne dla mnie. Dobra. To przy tym jest nic, ale to przy tym jest jeszcze więcej. Jest nic <laughs> też. Ale jakbym i tak zrobił. I kliknąłem. Czekajcie, ja tutaj sobie zrobię spawn point. Spawn point. Okej. Kurde. Znowu nie kliknąłem. To trzeba spamować chyba tym. Dostałem! Ale przeżyłem! Przeżyłem! Super! Jupi! Jupi! Trochę damage'a chyba teraz dostałem. Ej! Ale ja zrobię sobie tak. Tutaj jak się spada.
Ui. No to jest na serio ciężkie. To jest piętnaście razy łatwiejsze. Na tamtym. Kurde. <gasps> Udało się! Ja pierniczę! Uuu. Ui. A. Nie udało się. No ale... No ale czemu ja się ten... Powinienem się respić tutaj. Spawn point. To jest za ciężkie. To jest zbyt, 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 zbyt ciężkie. Ale wiecie co? Ja dzisiaj spróbuję skraszować Minecrafta. Teraz będę crashować Minecrafta w tym momencie. Po co mnie to było? No dobrze, jesteśmy na naszej mapie, od której właśnie się crashuje Minecrafta. Mm, najpierw trzeba zrobić test. Dobra, zrobimy tutaj takie coś. Zrobimy to jeszcze szersze.
Powinno być dobrze już. To ja jeszcze sobie wezmę specjalną aplikację do demolowania świata tego. Mamy. A więc robimy to dzisiaj. Tylko zapomniałem tego ustawić dobrze. To wyłącz. <laughs> Right. Save. Okej. Ale tak nie będzie zbyt długo. Lecimy. Nie w tą stronę. Opa, ale ja mam w ogóle taki pomysł. Mam takiego małego pomysła, żeby wysadzić to miejsce od środka. Ale zrobimy to jednak na zewnątrz, bo ja nie chcę tego za bardzo niszczyć. F siedem w razie czego kilka razy. Zamykamy. Kurde! Ja tutaj coś zrobię. Zabuduję to, tylko ja zrobię w ten sposób. Czekajcie. Klik sobie zjem.
Teraz robimy w ten sposób. <laughs> Słuchajcie. Słuchajcie, słuchajcie. Robimy dzisiaj w ten sposób. siedem, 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 siedem. Powinno to polecieć. Ja nie chcę sobie po raz kolejny wysadzić bazy. Dlatego ja chcę tutaj być ostrożniejszy. Coś mi się chyba z dźwiękiem stało. Powiem tyle. Teraz kliknąłem F trzy. O, zadziałało po... Um. Leć. Leć! Proszę, poleć tam! Nie działa. Trzeba to zrobić w inny sposób. Bardzo ciężki do wykonania sposób. Muszę to zniszczyć. Tutaj muszę dać ten tłok. Tłok, gdzie jest tłok? Zwykły tłok. Głupi, zwykły tłok. Ja nie chcę tego robić. Nie w ten sposób. W ten sposób. Dobra, nie mam innego wyboru. Najwyżej mi skaszuje Minecrafta. O, co jest? Dobra, muszę się poświęcić. Poświęcam to miejsce dla dobra życia i śmierci.
A więc życie, a więc wybrałem śmierć. Ta baza chyba tego nie przeżyje. Ale ja przez ten cały czas wyłączy... Nie, co ja robię? Co ja robię? Tam jest, tam jest trylion widerów chyba. Partikle działają. Nie, nie jest źle. Leci. To mi zniszczyło prawie całą bazę. Dobra. I teraz mam jedno pytanie, czy to się nagrywa? Tak, to się nagrywa. Okej. Już zapomniałem. I teraz uwaga. No ani jedna strzała go nie trafiła.
Nie no, mój świat! Dobra, wychodzę z tego świata, co to jest? No i znowu mi chyba zareagowało. No ale dobra. Ja zrobię tak. Ja wam coś pokażę. Tutaj mamy. Kurde, znowu. Mhm. To jest jakiś Huawei. Co to za Huawei jest? Internetu nie mam, ale dobra, trudno mam. Nie mam skórek. Nie mam nic. Co ja to kliknę? Ale tu, dobra. A, tu jest mój skin. To jest mój skin, słuchajcie. Ja go spróbuję go ten link. No ale widzowie, czekajcie. Ja ten. A ja się z wami żegnam. <clears throat> Mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Łapkujcie, subujcie i wysyłajcie komentarze. Pa, pa.